Prosty, darmowy i szybki sposób, który zapewni Ci stały dopływ klientów do Twojego biznesu. Więc jeśli jesteś właścicielem małej firmy, średniej firmy, koniecznie zobacz to wideo do końca. I sposób ten polega na tym, abyś pomyślał i zaczął działać w temacie, kto ma Twoich klientów. Zastanów się, kto ma Twoich klientów. I zróbmy to na konkretnych przykładach. Weźmy sobie na przykład branżę budowlaną. Dajmy na to, czy to są produkty, czy to są usługi. Być może sprzedajesz produkty budowlane, być może świadczysz usługi, jesteś murarzem, dekarzem. To pomyśl, kto ma Twoich klientów. Twoich klientów ma prawdopodobnie projektant, który te domy projektuje. Więc warto wejść w współpracę właśnie z takim projektantem. Wiem to po sobie, ponieważ obecnie kończę właśnie budowę domu i często pytałem się o radę, o polecenie kogoś, właśnie mojej projektantki, pozdrawiam z tego miejsca Monikę. I Monika, ja mam do niej, mam do niej zaufanie, no bo dlaczego miałaby mnie kłamać? Mówiła mi, słuchaj, ten, ten i ten się nadaje, ten i ten nie bierze dużo, a naprawdę dowozi wynik. Więc ty, jeśli Czyli na przykład od każdego polecenia możesz im płacić po prostu dziesięć procent od zlecenia bądź jakąś jedną konkretną kwotę.